Strony wasz Rafixo Wariatixo. Jestem sobie, kurde, na łonie natury. Pizga, tam mój plecaczek. Byłem sobie, kurde, na spacerku. Ale kurwa dzisiaj, ale wczoraj pizgało równo. Dzisiaj też pizga. <clears throat> Mam trochę taki zryty głos. <clears throat> Mam chrypę. <clears throat> Ale mam tu lekarstwo. <laughs> Lekarstwo mam. Może mi przejdzie. O, aż kurde, etykieta się odkleiła od lekarstwa. No, więc <clears throat> ja bym was poinformować, że zapraszam was na mojego live'a. To odbędzie się w lipcu z okazji sześcio rocznicy 7 miesięcy razem, ja i z moją kobietą. Będzie się działo, oj, będzie się działo. Dlatego was zapraszam serdecznie na tego live'a, który nie będzie na moim kanale, lecz na kanale mojej połówki. No, więc wbijajcie, wbijajcie też i na mój kanał, zostawiajcie suba, dzwoneczek i łapeczkę w górę. O, właśnie tak, o, teraz pokażę. O. Właśnie taką łapeczkę. No. Więc zapraszam was serdecznie. Będzie się działo. Będzie zabawa. Będzie się działo. I nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc. <coughs> Opa, hej. Więc zapraszam was serdecznie na tego live'a. Na sympatycznego. No, może do tego czasu przejdzie mi ta chrypka. Bo normalnie, kurde, nie mogę gadać. Więc zapraszam serdecznie na tego live'a. Piszcie w komentarzach, co tam u was słychać w ten niedzielny, wieczny dzień. Pokémon, czy już wszystkie masz? Czy już wszystkie masz? Pokémon? Sam to kurwa Pokémon Pikachu. Kurwa, bo taki kurwa Bulbasaur. No, więc zapraszam was serdecznie. O, trochę przeszło. Na tego live'a. Żegnajcie się i powodzenia życzę. Elo!